Chuligan Aero, no, zajebiste.
Brydżerzy trybić. Marcin, pójdź tą strzelbę, kurwa. Pójdź tą strzelbę, będzie się brał, jak będzie, trze- będzie na to. E, Filip, pamiętaj, żeby tu zrobić chłopakom miejsce.
Tak, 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 tylko
A to już od razu ustawiaj się tak z, z myślą taką, że oni tam będą przechodzić. Jak już idzie strzelba. Raz. Mów blok dół! Chuligan!
Panowie, znowu jest burdel, kurwa, na ustawieniu breacherów. Kurwa, chłopaki, kurwa, całą sekcję obchodzą, kurwa, yy, z ten, z tej strony. Ustawcie się, chuligan po prostu sobie stoi w miejscu tutaj, a breacherzy sobie, kurwa, pracują tu.
Chuligan miejsce musi.
I on się nie rusza. On nie powinien, on nie powinien się wpierdalać w robotę breacherów.
Jest chuligan, jest jeden bryczer, jest tu drugi.
On, kurwa, ma tylko jedno zadanie.
O, zobaczcie, o. Jeden bryczer, bryczer ja bryczer i chuliganista. A tam zachodzicie, ewentualnie niech chuligan trybi, niech jak ci przechodzą, niech odejdzie, żeby oni mogli tu przejść.
Ale to wy się trochę ści- ściśnijcie. No.
Bo ty nie będziesz
Dokładnie, nie?
Między, między, yy,
używany w danej chwili.
Słuchajcie, weź stań na breacherce.
między tu, za nas.
No tak.
Chodź, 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 chodź. Stań na breacherce, nie musicie też stać kurwa boksie, możecie stać jeden za drugim breacherem. Tutaj kurwa chuligan w odstępie.
O, zrobić o, odstęp, o.
Chłopaki przechodzą.
Chłopaki przechodzą.
Ty się kurwa rotujesz na zewnątrz, ale w miejscu, bo wy się kurwa rotujecie tak, że obchodzicie kurwa breachera.
No.
Breacher się nie powinien, o, e, nie powinien obchodzić drugiego breachera, tylko powinien się odwracać, czyli ja strzelam, obracam się w miejscu i wchodzę.
Zobaczcie, on nie, mo- nie może, bo ja tu jestem.
No. Jak ja kurwa zrobię kółko tak jak wy robicie, wpadnę na zimę i dlatego robicie burdel.
On nie może, bo ja tu jestem. O. Robi się bałagan. Zo- Stań, stań.
Jak kurwa pierdolnie się w miejscu, strzelam,
O, stoi. Prac- ja tu zrobiłem miejsce do przejścia, oni pracują sobie.
strzelam w miejscu się obracam, on wchodzi. Od razu jest lepiej, nie?
No tu jest wie- miejsce, żeby przeszli, nie?
Tak.
A teraz jeszcze pytanie, jak taką dużą sesją działamy, wszyscy przechodzimy, czy powiedzmy ostatni zostają z tej strony?
Znaczy wiesz co, nie może zostać kurwa jedna osoba na, po drugiej stronie.
Nie ma.
Nie może. Zostają albo dwie, albo nikt.
Dosłownie. Ustawiamy.